Witam, z tej strony Karol, a w tym odcinku pokażę proces instalacji i działanie systemu operacyjnego Chrome O S Flex na starszym laptopie Toshiba Satellite. Zapraszam do dołączenia na mój serwer Discord O M S I dwa Community. Link znajduje się w opisie filmu. Chrome O S Flex to system operacyjny stworzony przez Google oparty na jądrze Linuxa przeznaczony dla komputerów P C. Jest lekki, szybki oraz prosty w obsłudze. Jednak jego możliwości są mocno ograniczone, wszystko kręci się wokół przeglądarki Google Chrome. Chrome O S Flex jest przeznaczony głównie dla starszych komputerów. Jego wymagania sprzętowe to sześćdziesięcioczterobitowy procesor Intel lub A M D, co najmniej szesnaście gigabajtów miejsca na dysku twardym, nośnik U S B, który ma co najmniej osiem gigabajtów miejsca oraz minimum cztery gigabajty RAM. Minimum cztery gigabajty RAM to dość dużo jak na stare komputery. Google twierdzi, że ten system może dać drugie życie starszemu komputerowi. Czy naprawdę tak jest? Sprawdzimy w tym odcinku. Komputer, na którym zainstaluję Chrome O S Flex, to Toshiba Satellite T sto dziesięć jedenaście T z około dwa tysiące ósmego roku. Ten laptop ma jednordzeniowy procesor Intel Celeron, dysk H D D, zintegrowaną kartę graficzną oraz trzy gigabajty pamięci RAM. Aby zainstalować Chrome O S Flex, potrzebna nam jest przeglądarka Google Chrome oraz nośnik U S B. Ja użyję pendrive'a, który ma trzydzieści dwa gigabajty pamięci. Aby utworzyć nośnik U S B, należy wejść w Chrome Web Store i wyszukać tutaj rozszerzenie Chromebook Recovery Utility. Należy je dodać do Chrome. To rozszerzenie działa tylko na systemach macOS oraz Windows. Niestety nie można go używać na Linuxie. Jak uruchomimy to rozszerzenie, na ekranie pojawi nam się takie okno. Należy kliknąć tutaj Rozpocznij oraz wybrać model z listy. W zakładce Wybierz producenta należy wybrać Chrome O S Flex, a w zakładce Wybierz produkt również należy wybrać Chrome O S Flex. Następnie trzeba kliknąć Dalej. Teraz trzeba wybrać nośnik, którego będziemy używać. Jeśli wszystko dobrze wybraliśmy, należy kliknąć Utwórz teraz. Należy pamiętać, że wszystkie dane z naszego pendrive'a zostaną usunięte. Z mojego pendrive'a utworzył się już nośnik instalacyjny Chrome O S Flex. Teraz mogę instalować system na mojej Toshibie. Aby zainstalować Chrome O S, wpinam pendrive i uruchamiam laptopa. Podczas uruchamiania laptopa muszę wejść do BIOSu, klikając F dwa. W BIOSie muszę ustawić, aby komputer uruchamiał się z tego właśnie pendrive'a. Uruchamiam komputer ponownie. Po około dwóch minutach na komputerze pojawił się ekran powitalny Chrome O S Flex. Jak widać, mysz, mysz już działa. Tutaj jest jakieś okienko. No i daję tutaj Get Started. Klikam Install Chrome O S Flex.
Chrome O S Flex wyczyści wszystkie dane na dysku twardym komputera, czyli też stary system operacyjny. No i należy zaczekać, aż Chrome O S się zainstaluje. System już się zainstalował, pokazuje, że za trzydzieści sekund komputer automatycznie się wyłączy. Przed ponownym włączeniem komputera należy usunąć pendrive'a. Tak więc usuwam pendrive'a i włączam ponownie komputer. Po uruchomieniu pokazał nam się taki ekran Welcome to Chrome O S Flex. Można wybrać język. Już widzę, że tutaj system dość mocno laguje. Troszkę nie działa tak płynnie, no ale zobaczymy, jak będzie dalej. Chociaż teraz zaczął działać trochę płynniej. Możemy wybrać tutaj język polski. Metodę wprowadzania też wybieram na polski. Daję OK i klikam rozpocznij. Konfigurator, aby wybrać konfigurację urządzenia Chromebook, także wybieram na użytek osobisty. Mamy tutaj opcję zalogowania się na swoje konto Google, ale ja wybiorę opcję przeglądaj jako gość. No i Chrome O S został pomyślnie zainstalowany. Jak widać, system jest już funkcjonalny, już, już jest zainstalowany. No ja jeszcze uruchomię komputer ponownie, aby sprawdzić, ile czasu zajmuje mu uruchomienie się. Komputer uruchomił się w ponad minutę, czyli na pewno dłużej niż te sześć sekund, o których pisał Google na swojej stronie. Dużą zaletą jest to, że system od razu wykrył wszystkie sprzęty, takie jak klawiatura, głośniki, touchpad czy mysz. Jednak jest to zasługa bardziej samego kernela Linuxa niż Chrome O S-a. Jak widać, mamy tutaj dostępną przeglądarkę Google Chrome, eksplorator plików, odtwarzacz multimediów, ustawienia, no i to jest w zasadzie tyle. Chyba że włączymy kontener Linuxa, wtedy możemy instalować jakieś inne aplikacje z Linuxa, ale mi się wydaje, że to jest zbyt wymagające zadanie jak dla tego komputera na tym systemie. Możemy też oczywiście otwierać internetowe aplikacje takie jak Gmail, mapy Google, dysk Google w przeglądarce Chrome. Ogólnie system jest dość prosty i intuicyjny, ale na tej Toshibie działa dość wolno i ociężale, na pewno lepiej działał tutaj Linux Mint. Wydajność tego systemu porównałbym do tego, że to jest między Windowsem dziesięć a Windowsem siedem. Na pewno działa trochę gorzej niż Windows siedem, ale działa lepiej niż Windows dziesięć. Ogólnie systemu Chrome O S Flex nie polecam, ponieważ według mnie jest zbyt ciężki dla starych komputerów oraz jego funkcjonalność jest bardzo ograniczona. Na takim komputerze na pewno lepiej sprawdziłaby się jakaś lekka dystrybucja Linuxa, taka jak Lubuntu albo Linux Mint X F C E. Taki system byłby szybszy i jeszcze o wiele bardziej funkcjonalny. Z mojej strony to tyle, dziękuję za oglądanie.